Bóg, który mnie nie umacnia. Nie masz czasem w swoim życiu takich chwil, którym, w których czujesz się jak taki robaczek Jakub, którego zaraz coś zdepcze, nadepnie i zniknie z powierzchni ziemi? A Bóg dzisiaj mówi do ciebie: nie lękaj się, przychodzę ci z pomocą. Ale my czasami próbujemy ufać sobie, polegać na sobie, zaciskamy zęby, napinamy się i staramy się, żeby nikt nie zobaczył, jak bardzo boimy się w środku. I wtedy przychodzi Pan Bóg i mówi jeszcze więcej. Przemieniam cię w młockarskie sanie. Potrafisz kruszyć skały. A ja patrzę na siebie i widzę więcej zmęczenia niż mocy, więcej pustyni niż źródeł, niż zieleni, więcej słabości niż Jego mocy. I wtedy On po raz kolejny przychodzi i mówi: ja dam ci wodę, ja dam ci strumienie, ja zasadzę piękne rośliny na twojej spękanej ziemi. I to nie jest obietnica dla świętych. To jest obietnica dla ciebie i dla mnie, dla takich ludzi słabych, popękanych, ludzi, którzy myślą, że czasami w ich życiu niewiele się udaje. Może dzisiaj Pan Bóg mówi do ciebie: przestań się patrzeć na to, jaki jesteś sam z siebie. Zacznij się patrzeć na to, kim ja mogę ciebie uczynić, kim możesz się stać, kiedy jesteś ze mną, kiedy ja cię wspomagam, kiedy ja jestem obok ciebie. Pozwól dziś wziąć siebie za rękę. Czasami odwagą nie jest to, aby kruszyć góry, ale pozwolić Panu Bogu, aby skruszył mój lęk.